Wiedźmin Geralt, czego chcesz?
Audiencji. Mam nowe informacje o Filipie Eilhart.
Oddaj broń. I za mną. Wasza wysokość, Wiedźmin. W sprawie Filipy Eilhart.
Obyś tym razem miał coś lepszego niż magiczne kryształki.
Wiem, gdzie ona jest.
Być może. A być może chcesz mnie oszukać, jak inni.
Jacy inni?
Widzisz, rozeszła się wieść, że hojnie wynagrodzę każdego, kto ma informacje o Eilhart. A że chciwych i głupich nie brakuje. Przed okrętem zaraz ustawiła się kolejka. Pierwszy był jakiś myśliwy. Przyniósł zdechłą sowę z wydłubanymi oczami. Myślał, że się nabiorę i obsypię złotem. Kazałem go oślepić, a potem wyrzuciłem za burtę z kamieniem u szyi. Drugi przyszedł pocztmistrz z Oxenfurtu. Miał niby listy od niej. Sfałszowane oczywiście. Obciąłem mu palce, żeby nigdy już nic nie napisał. I wyrwałem język, żeby więcej nie kłamał. Potem kolejka się rozeszła.
Jestem profesjonalistą. Dbam o swoją reputację. Nie przychodziłbym do ciebie z pustymi rękoma.
Pierścień mojego ojca. Filipa stemplowała nim swoje dekrety i rozsyłała po Redanii jako słowo króla. Gdzie ona jest?
Pod twoim nosem, królu. W Novigradzie. W domu na moście prowadzącym na Wyspę Świątynną.
To czemu jej do mnie nie przyprowadziłeś?
Żeby kogoś przyprowadzić, trzeba go najpierw złapać. A ja tylko ją wytropiłem. I wykradłem jej pierścień na dowód.
Bałeś się?
Nie. Po prostu wiem, że chciałby się dopaść sam. Własnoręcznie.
Pójdziesz tam ze mną. Hubrecht! Zwołaj ludzi! Ilu? Wszystkich.
No i? Gdzie ta Filippa?
Tak jak mówiłem, w domu na moście, bliżej drugiego końca.
Postawcie barykadę, żeby nikt nam tu nie wlazł. Nie chcemy niewinnych ofiar. Ani świadków. Damian, Jołkę, Egbert, Frek, Kasper. Zostaniecie tutaj. Macie pilnować tyłów. I zabić Wiedźmina.
Tak nagradzasz tych, którzy ci służą?
Tak każę tych, którzy mnie irytują. Za dużo wiesz. Za często wchodzisz mi w drogę. Drażni mnie twoja arogancja. Zabijałem za mniej. Za mną!
Twoje ostatnie słowo?
Odbić Wiedźmina, potem na Radowida. Trzymaj się! Idziemy! Z prawej gołąbek!
Błąd.
Za króla! W porządku?
Mm, dzięki za pomoc.
Plan poszedł się jebać. Trudno, będziemy improwizować. Za mną, Geralt. Trzeba dopaść Radowida, zanim przyjdą posiłki.
No dalej. Otwierać! Rozkazuję otworzyć drzwi!
Mm, wystarczyło poprosić. No, to wyrównaliśmy rachunek. A to tak od serca.
Wybaczcie, nie mogłam sobie odmówić tej przyjemności.
Jak ona... Skąd? Skąd, kurwa?
Podsłuchiwała nas. Wtedy w magazynie.
Co? I nie pomyślałeś, że warto nam o tym powiedzieć?
Chłopcy, na dyskusję czas będzie później. Radowid nie żyje, mniejsza z tym, z czyjej ręki misja wykonana. A teraz spieprzajmy, bo za minutę będzie tu gęsto od Redańczyków.
Chodźmy.
No i co? I co? Udało się?
Udało. Chociaż nie wszystko poszło wedle planu. Ale o tym potem. Wpierw muszę się napić i wznieść toast. Za północ! Za Temerię!
Za Temerię!
Za Temerię, kurwa!
Za Temerię. Ach, to co teraz, Roche? Partyzantka przeciw czarnym?
Nie. Wojna się właśnie skończyła.
Słucham? Chyba o czymś nie wiem.
Yy, zgadza się. Widzisz, jutro w południe dowódca Armii Środek podpisze w imieniu Emhyra zawieszenie broni, którego treść ustaliliśmy z Dijkstrą.
Czyli wtedy, Velen, kiedy wpadłeś w ręce troli.
Wracałem z ostatnich negocjacji, zgadza się. Emhyr zatrzyma Aedirn i Lyrię, ale w zamian za zaprzestanie partyzantki i głowę Radowida wycofa się z Temerii.
Która zostanie lennikiem cesarstwa.
Ale z niezależną polityką wewnętrzną, sądownictwem, administracją, wojskiem. Gdybym był poetą, powiedziałbym, że srebrne lilie zakwitną w promieniach wielkiego słońca. Ale nie jestem, więc powiem tyle, Geralt. Inaczej się kurwa nie dało.
Nie znacie Emhyra. Wykiwa was. Ogra jak dzieci.
O, nie bój się. My też mamy łeb na karku. Dijkstra na przykład.
Jeśli to, co się ma stać, stać się musi, niechby przynajmniej stało się niezwłocznie. Gdyby ten straszny cios mógł być sam w sobie wszystkim i końcem wszystkiego.
Że co?
Macbeth, akt pierwszy, scena siódma. <laughs> Zawsze chciałem to zagrać, ale obsadzali mnie w roli halabardnika. Geralt, zapomnij, co ci powiedział Talar. To nieaktualne. Nie będzie żadnego paktu z Nilfgaardem. Redania będzie walczyć pod moim światłym przewodnictwem, aż wygra. A kiedy wygra, połączy całą północ, łącznie z Temerią.
Ja, jak to? Nie tak się umawialiśmy.
Zgadza się. Umawialiśmy się, że za cenę jednego królestwa oddamy Emhyrowi całą resztę. Ale to nie był dobry interes. Więc nie ubijemy Tarhu.
Ty dwulicowy sukinsynu. Nie pozwolę na to!
Akurat ty, Roche, powinieneś zrozumieć, że nie mam innego wyjścia.
Niby dlaczego mam cię zrozumieć?
Bo też jesteś patriotą. Geralt, ciebie to nie dotyczy. Możesz odejść. I szerokiej drogi życzę.
Nie pozwolę ci ich zabić, Dijkstra.
Trudno. W takim razie zginiesz razem z nimi. Zabić ich! Walczcie, machoły! Zabijcie Wiedźmina! Ożeż, kurwa, ja pierdolę.
Blisko było. Naprawdę blisko.
To jeszcze nie koniec. Dijkstra pewnie kazał swoim ludziom zamordować posła, który ma jutro jechać do Nilfgaardczyków. Trzeba temu zapobiec.
Wybaczcie, ale to już beze mnie, bo...
Żygasz polityką. Rozumiem. Wpadnij do Wyzimy, jak już będzie po wszystkim. Podejmiemy cię z honorami.